Cześć, witam cię serdecznie, twoje zdróweczko, a jak pewnie możesz zaobserwować, za mną trochę się błyska, pojawiają się pioruny i o tym dzisiaj chciałbym z tobą porozmawiać. O tych piorunach w twoim życiu, bo czasami trzeba wprowadzić drobną burzę, żeby dokonać zmian. Ja myślę osobiście, że oglądasz ten materiał wideo nie bez powodu. Być może masz wygodne życie, masz gdzie mieszkać, masz co jeść, masz nawet całkiem spoko wyro, raz na czas jeździsz na wakacje, a masz jakieś tam auto, które nie rozwala się na dowolnym zakręcie, być może nawet nie jesteś samotny w życiu, ale powiedzmy sobie to jasno i szczerze, wkurwia cię to wszystko. Nie jest to dokładnie to, co chciałbyś mieć w swoim życiu, nie jest to dokładnie ten poziom. I dlaczego powiedziałem wkurwia? Bo ja osobiście uważam, że takie skrajne emocje najlepiej jest przekazywać za pomocą przekleństw, bo one niosą taki bardzo potężny ładunek emocjonalny i zgodzisz się ze mną, że czasami trzeba powiedzieć o pewnych kwestiach po prostu twardo. To cieplutkie takie życie tylko po to, żeby przeżyć, być może jest dla ciebie niewystarczające, być może nie jest to to, czego szukasz, być może poszukujesz właśnie takiej burzy, takiego strzelenia piorunem, który wyrwie cię z tego wszystkiego i pomoże ci dokonać zmian. I kurczę, ja tak zrobiłem. Ja kiedyś postanowiłem zmienić swoje życie o 180 stopni. Postanowiłem podjąć wiele kluczowych decyzji w swoim życiu, które doprowadziły mnie do tego miejsca, w którym jestem, w którym mogę się delektować tym złocistym trunkiem i rozmawiać sobie tutaj z tobą, opowiadając ci o moich różnego rodzaju przemyśleniach. Natomiast większość ludzi panicznie boi się zmian. Nawet robiono tego typu eksperyment, że zaczęto sprawdzać, jak wiele osoba jest w stanie poświęcić, żeby zostać w tym stanie, w którym jest obecnie. I polegało to na stopniowym obniżaniu pensji. Jeżeli tylko miała jakiekolwiek oszczędności, to nawet okazało się, że w Wielkiej Brytanii do 30% można było odciąć wynagrodzenie, a ta osoba zostawała na danej posadzie. Czy choćby mieszkając w jakimś mieszkaniu, nawet mogą cię wkurzać pewne rzeczy, może zostać budowane jakieś centrum handlowe, ale będziesz się bał przeprowadzić, będziesz miał strach przed dokonaniem jakichkolwiek zmian. <coughs> I to jest problem. To jest problem większości ludzi, że oni by chcieli zmienić cokolwiek w życiu, ale nie mają tej cholernej odwagi, żeby po prostu przysłowiowo ruszyć dupsko. I jak to zrobić? Tak naprawdę musisz poczuć ból, musi cię zaboleć to, co teraz jest w twoim życiu. I wcale nie mówię, że musisz teraz wziąć wielki szpikulec i wbić sobie go w tyłek, natomiast warto popracować z własnym mózgiem, skupić się na tym, co do jasnej cholery siedzi mi pod tą dynką i jak ja to mogę zmienić, jak ja mogę sprawić, że ta obecna sytuacja nie będzie mi się podobała. Najprościej zastanów się, jak będziesz się czuł, gdy żyjąc tak, jak żyjesz za 5 lat, za 5 lat do dnia dzisiejszego staniesz przed lustrem i spojrzysz na tego człowieka. Jaka będzie to osoba? Będzie szczęśliwa, mówiła, super gościu, tak dalej. A może, jeśli masz nadmierny problem z używkami, jest ich troszeczkę za dużo w twoim życiu, za 5 lat nie będzie miał kto stanąć przed lustrem, bo już cię na tej planecie nie będzie.
Ja osobiście uważam, że nie ma w życiu czegoś takiego jak przypadki. Skoro oglądasz ten materiał, skoro oglądasz to nagranie, to coś tam gdzieś w twojej podświadomości pracuje dla ciebie, chce, żebyś się zmienił, chce, żebyś poszukał pewnego rodzaju rozwiązań. Bardzo bym chciał, marzę o tym, żeby ten materiał wideo był swego rodzaju zapalnikiem, takim, który stworzy taką burzę w twoim życiu. Wcale nie muszą to być koniecznie nasze materiały, wcale nie musisz z nami współpracować, ale po prostu postanowisz coś zmienić, postanowisz podjąć jakieś kroki, które pchną cię ku nowemu życiu, które sprawią, że wywołasz w nim cholerną burzę, bo nie zawsze jest tak, że zmiany są płynne, bezbolesne, krótkie, jasne i klarowne. Często jest tak, że towarzyszy temu wielki chaos. Niczym w trakcie sztormu, niczym w trakcie zamieci, niczym w trakcie ogromnej burzy z gradem. Jest po prostu wielka destrukcja, bo na przykład musisz zmienić pracę, więc trzeba poszukiwać, trzeba oszczędzać, trzeba się przeprowadzić, trzeba spakować, trzeba zerwać z partnerem czy partnerką, która ci nie odpowiada. Trzeba podjąć po prostu drastyczne kroki, które są nieprzyjemne, ale które finalnie doprowadzą cię do nowej jakości twojego życia. A przecież kurde, o to chyba nam tutaj wszystkim chodzi, żeby móc w pewnego momencie swojego życia siąść, napić się piwka i powiedzieć zdrowie, zdrowie za mnie, bo potrafiłem ciężko pracować, potrafiłem dużo działać, żeby teraz móc się delektować tą jedną konkretną chwilą odpoczynku, na którą zasłużyłem. Bo nie bałem się wprowadzić drobnej burzy w swoim życiu, nie bałem się powiedzieć, że pewne kwestie trzeba w nim zmienić, nie bałem się stwierdzić, że nie zawsze jest cudownie, nie zawsze jest do przodu, ale dzięki pewnego rodzaju działaniom to życie wygląda bardziej tak, jakbym tego chciał. I dlatego zastanów się, przygotuj sobie te scenariusze, spójrz na to, jak twoje życie będzie wyglądało za 5 lat, jeśli nic nie zmienisz, i zrób drugą rzecz. Podejmij jedną drobną decyzję. Taką jedną cholernie drobną, którą odwlekałeś od dawna. Posprzątanie pokoju, nie wiem, poukładanie ubrań, zadzwonienie do przyjaciela, napisanie CV, wysłanie CV, oddanie pracy licencjackiej, cokolwiek by to nie było. Niech ta jedna drobna decyzja pchnie cię do przodu w twoim życiu. Niech będzie taką kulą śnieżną, która zacznie się zbierać, zacznie iść do przodu i doprowadzi cię w nowe miejsce w twoim życiu. Ale to się nie stanie. To się nie stanie, dopóki ten obecny stan nie będzie dla ciebie cholernie bolesny. Dopóki nie będzie takim momentem w twoim życiu, w którym nie będziesz mógł już wytrzymać, w którym świadomość, że znowu wstaję, że znowu idę do tej cholernej pracy, że znowu wszystko będzie tak, jak w trakcie poprzednich x lat mojego życia, ja już nie mogę, ja już nie dam rady, ja już chcę to zmienić. Ja też tak mam. Ja jeśli coś chcę naprawdę zmienić, wprowadzam się w taki stan, kiedy już nie mogę po prostu wytrzymać sytuacji obecnej i wiem, że muszę się zmienić. I robię wszystko, żeby się w końcu zmienić i osiągam tą zmianę, jestem z niej zadowolony, jestem w nowym miejscu swojego życia, takim, które mi odpowiada, takim, które mi daje radość, takim, które sprawia, że czuję się spełniony.
Ty też tak możesz. Ja nie mam na to monopolu. Tylko krok pierwszy. Niech cię zaboli. A tymczasem, jeżeli ten materiał ci się spodobał, zrób share na tym materiale wideo, daj łapkę w górę, dzięki czemu większa ilość osób będzie mogła go zobaczyć. Jeżeli chciałbyś zobaczyć większą ilość tego typu materiałów, zasubskrybuj nasz kanał, a gwarantuję ci, że cię nie zawiedziemy. A masz jakieś przemyślenia na ten temat? Daj komentarz poniżej. Do zobaczenia już wkrótce, a tymczasem miej dzisiaj wspaniały dzień i jeszcze raz twoje zdróweczko. Całkowicie szczerze, cieszę się, że mogę to dla ciebie nagrywać. Trzymaj się, cześć.